Szczęść Boże, witajcie. Tydzień temu rozpoczęliśmy nowy cykl spotkań z myślą świętego Jana Pawła II zatytułowany W co wierzymy? Jednocześnie poszukiwaliśmy odpowiedzi na pytanie, co znaczy wierzyć. Święty Jan Paweł II, analizując akt wiary w jednej z katechez środowych w marcu 1985 roku, wskazał na jego dwa elementy. Po pierwsze, są to prawdy, przyjęcie pewnych prawd, czyli tak zwana wiara w Boga, w to, co objawia o sobie, ale także to, co objawia o człowieku, o świecie, także w to, co jest pewnymi wskazaniami dotyczącymi naszego życia. Z drugiej strony wiara to także zaufanie, czyli wiara Bogu. I gdybyśmy chcieli wiarę opisać za pomocą równania, to wiara jest sumą wiedzy, czyli przyjęcia pewnych prawd, i zaufania, to znaczy podporządkowania im swojego życia. Święty Jan Paweł II na innym miejscu, opisując akt wiary, daje jego definicję jako odpowiedź na objawienie Boga. I tutaj papież pokazuje, że człowiek na dwa sposoby może poznawać Boga. Droga wstępująca to droga rozumu. Człowiek z obserwacji otaczającego go świata może odczytać pewne prawdy o Bogu, chociażby o Jego doskonałości, o tym, że jest początkiem wszystkich rzeczy, ale pełnię prawdy przynosi objawienie, czyli łaska wiary, którą otrzymujemy. I teraz, kiedy słuchamy tego, może w nas pojawić się pytanie, skoro człowiek w pewien sposób dzięki rozumowi może dotrzeć do pewnych prawd o Bogu, dlaczego wśród naukowców jest tak wielu ateistów? Dlaczego, gdy Pan Bóg też przychodzi z łaską, z darem wiary, chociażby w momencie Chrztu Świętego, dlaczego wśród naszych znajomych, przyjaciół jest tak wiele osób, które deklarują się jako ateiści czy agnostycy? Spróbujemy sobie odpowiedzieć na te pytania, dlatego tytuł dzisiejszego spotkania: Skąd biorą się ateiści? Święty Jan Paweł II wskazuje na pewne źródła, w których bierze się ta walka pomiędzy wiarą a rozumem. W encyklice Fides Ratio tak pisze. Przesadny racjonalizm niektórych myślicieli doprowadził do radykalizacji stanowisk i do powstania filozofii praktycznie oderwanych i całkowicie autonomicznych w stosunku do treści wiary. Jedną z konsekwencji tego rozdziału była też narastająca podejrzliwość wobec samego rozumu.
Niektórzy przyjęli postawę całkowitej nieufności, sceptycyzmu i agnostycyzmu, bądź to, aby rozszerzyć przestrzeń wiary, bądź to, aby pozbawić ją wszelkich racjonalnych odniesień. Głęboka jedność wiary i rozumu, źródło wiedzy zdolnej dotrzeć do najwyższych form myślenia abstrakcyjnego zostało w praktyce zniszczone przez systemy, które opowiadały się po stronie poznania racjonalnego, oderwanego od wiary, stanowiącego dla niej alternatywę. Papież w tym fragmencie wskazuje, aby poszukać źródeł tego konfliktu pomiędzy wiarą a rozumem w momencie oświecenia. To był czas rozwijającej się techniki, odkryć technicznych, ale także rozwoju nauk przyrodniczych. Decydującą rolę w poznaniu świata przejmował rozum. I był to moment, w którym człowiek uwierzył, że dzięki siłom rozumu jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania. Jednocześnie, kiedy postawił w centrum siebie poznanie racjonalne, usunął z tego miejsca Boga. Co więcej, zaczął coraz bardziej sceptycznie podchodzić do spraw wiary, ponieważ wymykała się ona poznaniu racjonalnemu, rozumowemu. Na początku przypisywano jej rolę, pewne funkcje psychologiczne, społeczne, ale z czasem zaczęto przeciwstawiać wiarę i rozum, twierdząc, że wiara odbiera człowiekowi wolność, zamyka go w pewnych prawdach, z których nie może wyjść. Tutaj wiara została pomylona z ideologią. Z drugiej strony ludzie, którzy przyjmowali taki absolutyzm rozumu, dominację nauki, zobaczyli, że w pewien sposób też biorą pewne treści na wiarę. To znaczy chociażby pewne twierdzenia fizyki, pewne prawa przyrody. Jeżeli przyjmujemy zasadę chociażby grawitacji, że rzecz puszczona w dół zawsze spadnie i to na zasadzie pewnych eksperymentów. No i możemy zrobić 100 przypadków, ale skąd mamy pewność, że za 101 tak samo się stanie? Nie mamy tej pewności. Tutaj jest pewna powtarzalność dla nas gwarancji, więc też jest założenie pewnej wiary, czy pewnych stałych aksjomatów. To też jest element wiary w nauce. Co więcej, to też dzisiaj, kiedy też czyta się niektórych filozofów, naukowców, chociażby Harariego, to autor takich książek jak Sapiens, Homo Deus czy 21 lekcji na XXI wiek.
I kiedy czyta się z takiej perspektywy wiary książkę autora, który deklaruje się jako ateista, który pokazuje taką ewolucjonistyczną wizję rozwoju dziejów świata, w pewnym momencie zawiesza swój sąd. Dochodzi do momentu, że mówi, że o tej rzeczywistości, o przyczynach takich zjawisk nie może powiedzieć. Kiedy czyta to człowiek wierzący, widzi, że w tym momencie trzeba postawić imię Bóg albo wpisać duszę, ale człowiek ten wycofuje się, mówi, że nie ma narzędzi, pewnie ta sfera kiedyś zostanie przesłana. Więc tu też widzimy już pewne założenie na początku. I też nie do końca takie profesjonalne podejście do poznania całej rzeczywistości. Też zakłada się, że świat jest tylko materialny, czyli tu już na samym początku stoi też wiara, wiara w pewną prawdę, na której buduje się całą rzeczywistość. To, co też jest ciekawe, kiedy dzisiaj chociażby przychodzi kwestia badania cudów, że naukowcy nie chcą opiniować przypadków medycznych związanych z cudami, boją się bowiem wyśmiania, ale z drugiej strony też nauka rozkłada bezradnie ręce wobec chociażby tajemnicy całunu turyńskiego, wobec cudów eucharystycznych, wobec uzdrowień, które się dokonują. Nie potrafi tego w żaden sposób wytłumaczyć. Zawiesza sąd, oczekując na jakieś nowe narzędzia, bojąc się właśnie wyjść z tego założenia, że rozum może tylko poznawać. Natomiast papież pokazuje, że wskazuje na taką ogromną współpracę pomiędzy wiarą a rozumem. W tej samej encyklice pisze: wiara zatem nie lęka się rozumu, ale szuka jego pomocy i pokłada w nim całą ufność. Jak łaska opiera się na naturze i pozwala jej osiągnąć pełnię, tak wiara opiera się na rozumie i go doskonali. Rozum oświecony przez wiarę zostaje uwolniony od ułomności i ograniczeń, których źródłem jest nieposłuszeństwo grzechu, i zyskuje potrzebną moc, by wznieść się ku poznaniu tajemnicy Boga w Trójcy Jedynego. Ludwik Pasteur powiedział kiedyś, że mało wiedzy oddala od Boga, ogromna wiedza do Niego przybliża. Rzeczywiście nauka, kiedy jest rzetelnie prowadzona, dochodzi w pewnym momencie do takiej świadomości, że im więcej się poznaje, tym więcej odkrywa, że nie wie. Dochodzimy do takich momentów, których nie da wytłumaczyć się rozumem. To też Hermaszewski bardzo ciekawie powiedział, że nie zna żadnego katolika, który poleciałby w kosmos i stałby się niewierzący. Z drugiej strony zna wielu ateistów, którzy wylecieli w kosmos, zaczęli badać kosmos i stali się głęboko wierzący.
To pokazuje, że nauka prowadzi nas do pokory. Takie szczere, autentyczne prowadzenie nauki prowadzi do postawy pokory, jednakże rozum nie jest w stanie wszystkiego wyjaśnić. Jest w stanie opisać pewną rzeczywistość. Cofamy się coraz bardziej, chociażby w dziejach świata, do wielkiego wybuchu, ale co było jego początkiem? Odkrywamy prawa przyrody, ale skąd one się wzięły? Kto ustanowił te prawa? Skoro są one tak skomplikowane? To napięcie, w którym istnieje przyroda, chociażby położenie Ziemi w odległości od Słońca, to są takie elementy, które pokazują, że to nie jest dzieło przypadku. Ale właśnie to jest też takie obiektywne, pełne spojrzenie na rzeczywistość. Też trzeba pamiętać o tym, że chociaż wiara i rozum w pewnych aspektach wypowiadają się o podobnych obszarach, chociażby o stworzonym świecie, o człowieku, to jednak badają go już z innej strony. Biblia nie jest podręcznikiem do przyrody, nie pokazuje, w jaki sposób powstaje wszechświat, ale ukazuje jego źródło, cel powołania. Nie jest to podręcznik znowu do biologii, ale pokazuje naturę, wyjątkową godność człowieka. Więc tutaj jakby wiara i rozum mogą współpracować, dając pełnię rzeczywistości poznać. Co więcej, wiara prowadzi nas ponad to, co może poznać rozum, dając pełną rzeczywistość poznania nie tylko tego świata materialnego, ale także świata duchowego. Jednak papież też pokazuje, że takie rozdzielenie wiary i rozumu może być zagrożeniem. Redemptor Hominis tak pisze. Człowiek dzisiejszy zdaje się być stale zagrożony przez to, co jest jego własnym wytworem, co jest wynikiem pracy jego rąk, a zatem i bardziej jeszcze pracy jego umysłu, dążeń jego woli. Człowiek coraz bardziej bytuje w lęku, żyje w lęku, gdyż jego wytwory, rzecz jasna nie wszystkie i nie większość, ale niektóre, i to właśnie te, które zawierają w sobie szczególną miarę ludzkiej pomysłowości i przedsiębiorczości, mogą zostać obrócone w sposób radykalny przeciwko człowiekowi. Czyli popatrzmy, że wiara także w procesie poznania naukowego, czy też rozwoju nauki, ma ważny element wartościowania, to znaczy oceny etycznej podejmowanych działań. Stoi na straży, aby wytwory, zdobycze nauki nie zostały obrócone przeciwko człowiekowi. Popatrzmy, że chociażby badania nad sztucznym zapłodnieniem, tu jest, widzimy rozwój nauki, postęp, przekazywanie życia, ale widzimy, że to może zostać obrócone przeciwko człowiekowi. Mówiliśmy o tym w zeszłym roku, pokazując także ocenę moralną tego działania. Ale właśnie kiedy ktoś kwestionuje wiarę, odrzuca Boga, To jakby nie ma żadnych ograniczeń w rozwoju technologii. To jest też ta pokusa z raju, z którą spotkali się pierwsi rodzice, być jak Bóg, już nie tylko stanowiąc dobro i zło, ale w pewien sposób zajmując jego miejsce w kierowaniu światem i też to ogromne marzenie, aby kiedyś dać, podobnie jak Bóg, początek życiu. Więc tu widzimy też taką ogromną pychę, która jest związana z tym wiarą w rozum, ale też, jak mówi przysłowie, pycha kroczy przed upadkiem i często właśnie oderwanie nauki od wiary, od takiego też celu, który ukazuje wiara rozwojowi naukowemu, prowadzi do upadku człowieka, do zwrócenia przeciwko niemu. Papież także pokazuje nam, jakie są źródła działań już ateizmu, który jest z jednej strony programowany, a z drugiej strony wynika z ludzkich doświadczeń. I tak podczas audiencji generalnej w czerwcu 1985 roku mówił: Dziś bowiem ateizm usystematyzowany głosi wyzwolenie człowieka przede wszystkim drogą jego wyzwolenia gospodarczego i społecznego. Ateizm ten programowo zwalcza religię, twierdząc, że stoi ona na przeszkodzie do takiego wyzwolenia, że budząc nadzieję człowieka na przyszłe, złudne życie, odstręcza go od budowania państwa ziemskiego. Kiedy głosiciele tego ateizmu dochodzą do rządów w państwie, dodaje tekst soborowy, gwałtownie zwalczają religię, szerząc ateizm przez zastosowanie zwłaszcza w wychowaniu młodzieży również tych środków nacisku, którymi rozporządza władza publiczna. Zatem popatrzmy, że ateizm jest często programowany przez tych, którzy pragną kontrolować społeczeństwo. Dlaczego? Wiara, to co patrzymy chociażby na historię naszego narodu, była tym, co jednoczyła ludzi. Człowiek, poznając swoją godność, mając określony system wartości, nie był łatwy do kierowania. Buntował się przeciwko temu, co zagrażało jego godności. Natomiast kiedy człowiek nie zastanawia się nad sobą, nie ma takiej przestrzeni refleksji, bardzo łatwo daje się manipulować. Według prostej rzymskiej zasady chleba i igrzysk, kiedy są zaspokojone jego pożądliwości, zapewniona rozrywka, to jakby staje się dla niego religią i takim człowiekiem bardzo łatwo jest kierować. Popatrzmy także, jak zmienia się chociażby młode pokolenie. Biskupi po wizycie ad limina mówią o tym, że dużym problemem dzisiejszego Kościoła jest taki chłód, brak obecności młodzieży w Kościele. To zaplanowane działanie, ale jakie są te skutki? Dzisiaj największe problemy młodzieży to brak akceptacji siebie, doświadczenie samotności, poczucie beznadziei życia.
Także coraz częściej pojawiające się próby samobójcze czy samobójstwa. A popatrzmy, że poczucie własnej wartości człowiek czerpie z relacji z Bogiem, doświadczając Jego miłości. Wiara zawsze prowadzi nas do wspólnoty, do budowania relacji z innymi ludźmi. To wiara odkrywa przed człowiekiem sens życia, daje mu siłę do pokonywania trudności, przeciwności, problemów. To wiara nadaje ludzkiemu życiu sens. Więc widzimy, co czyni się, co dzieje się z człowiekiem, który zostaje pozbawiony wiary. Więc tu widzimy, jak bardzo mocno te działania, których też jesteśmy świadkami, chociaż nie są one wprost, może tak jak to mówił Jan Paweł II wtedy w 1985 roku przez władzę podejmowane, ale dzisiaj widzimy, że tą władzę także tworzą te środowiska, które niekoniecznie sprawują rzeczywiście rządy wybrane w danym kraju, że ta władza przechodzi zupełnie w inne przestrzenie. Dalej święty Jan Paweł II w tej samej katechezie tak mówił o ateizmie. Ateizm jest niewątpliwie bardzo często postawą praktyczną. Wynika z zaniedbania lub braku niepokoju religijnego. W wielu wypadkach postawa ta znajduje swoje korzenie w całym sposobie myślenia o świecie, zwłaszcza myślenia naukowego. Jeśli bowiem za jedyne źródło pewności poznawczej przyjmuje się samo tylko doświadczenie zmysłowe, wówczas zostaje odcięty dostęp do wszelkiej rzeczywistości pozazmysłowej, rzeczywistości transcendentalnej. Czyli popatrzmy, że papież pokazuje tu bardzo wyraźnie, że źródłem dzisiaj ateizmu jest praktyka życia. Ludzie, którzy wybierają życie grzeszne, kwestionując Boże przykazania, zaczynają także tłumaczyć się tym, że nie ma Boga. To jest dla nich usprawiedliwienie, to jest cena ich świętego spokoju. Na początku, kiedy wchodzą w taką grzeszną rzeczywistość, to chociażby widzę w przypadku młodych ludzi, którzy decydują się, aby wspólnie ze sobą zamieszkać. Przychodzi taki moment, właśnie na początku są w kościele, są obecni, ale z czasem właśnie, kiedy nie mogą w pełni uczestniczyć w Eucharystii, kiedy słyszą podczas różnych spotkań czy w homiliach, że jest to niewłaściwa postawa, a z drugiej strony oni nie chcą zmienić swojego życia, to zaczyna ich irytować. No, nikt z nas nie lubi, kiedy zwraca nam się uwagę. Ale wtedy, żeby usprawiedliwić, szukają błędów po drugiej stronie, czyli najczęściej wśród kapłanów, wśród innych chrześcijan, wykazując, że przecież inni żyją jeszcze o wiele gorzej, mają inne problemy, dlaczego nas się czepiacie? I w końcu ten człowiek, który przestaje chodzić do kościoła, przestaje się modlić, zaczyna dla własnego poczucia wartości mówić, że jest ateistą, jest niewierzący. Kieruje się zasadą dobra w życiu, że chce być dobrym człowiekiem. Uwaga, żeby się zbawić, nie wystarczy być dobrym człowiekiem.
Że trzeba być człowiekiem świętym. Dzisiaj nagrywam to w uroczystość Wszystkich Świętych, więc to może w sposób szczególny brzmi to wyjątkowo, że nie wystarczy być dobrym, aby być zbawionym. Aby się zbawić, trzeba być świętym. I tutaj, wracając do zagadnienia ateizmu, jest to usprawiedliwienie pewnych problemów. Są to też skutek negatywnych doświadczeń, w których człowiek przeżywa bunt przeciwko Bogu. To jest źle przeżyty kryzys wiary. Kryzys wiary, jeszcze będziemy o tym mówić, jest takim elementem naszego rozwoju też duchowego. Ale kiedy człowiek na przykład przeżywa jakąś trudną rzeczywistość, zaczyna się buntować, obwiniać Boga i zamiast mocniej przylgnąć do Niego, odwraca się od Niego, mówi sobie, nie ma Boga, skoro spotkało mnie cierpienie, spotkały mnie niepowodzenia, Jego nie ma, to dla mnie dowód nie ma. I co więcej, chce to przerzucić na innych. To chociażby motyw filmu Bóg nie umarł, kiedy właśnie wykładowca na pierwszych wykładach każe podpisać wszystkim uczestnikom dla spokoju deklarację, że nie wierzą w Boga. I wtedy już prezentować swoje poglądy, bo oczywiście w oderwaniu od tej rzeczywistości metafizycznej, o której pisał papież. A i wtedy, jak pamiętamy z fabuły, może nie, zachęcam do obejrzenia, pojawia się młody człowiek, który pragnie udowodnić istnienie Boga. I na początku posługuje się dowodami tymi logicznymi, te oczywiście są zbijane, ale właśnie dochodzi do historii tego profesora, że to nastąpiło po trudnym doświadczeniu jego życia, że to był motyw odrzucenia Boga i uzdrowienie tego momentu sprawia, że na nowo odkrywa Boga w swoim życiu. Tak dzieje się w historii życia wielu ludzi. To jest bardzo konkretny przykład takiego wejścia na drogę odrzucenia Boga. Zatem widzimy, że Bóg chce dotrzeć do każdego człowieka, daje tą przestrzeń. To człowiek z różnych powodów zamyka się na to objawienie, odwraca swój wzrok, nie chce wejść w dialog z Bogiem. Więc tu, jeżeli pytamy się, skąd biorą się ateiści, właśnie z pewnego założenia, które stoi u początku poznania, czyli założenie, że tylko rozum i tylko zmysły mogą poznawać rzeczywistość, albo też usprawiedliwienie swoich błędów. I widzimy jednak, jakie to konsekwencje niesie w życiu człowieka. Dlatego za tydzień spróbujemy zapytać się, dlaczego warto wierzyć, co daje nam doświadczenie wiary. Zapraszam już zarówno na falę Radia Fara, jak i na kanał YouTube Fara TV. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.